Dzień dobry, nazywam się Wiola Słodzińska i mieszkam z moim prawie już 20-letnim synem w Londynie. Mój syn urodził się w Nowym Jorku dawno temu i tam spędziliśmy większość życia. Od niedawna, od 7-8 lat jesteśmy w Londynie. Temat dwujęzyczności. Tak. Mój syn nigdy nie chodził do polonijnej szkoły i nad tym ubolewam. Nie czytał tylu książek, co powinien po polsku. Natomiast mówi piękną, czystą polszczyzną. Nauczył się tego w domu, choć jesteśmy rodziną mieszaną. Jego tata jest Nowozelandczykiem. Mówiliśmy do niego w naszych językach, czyli on po angielsku, ja po polsku. Dziś mój syn, kiedy jest w domu, nie pozwala na to, żebyśmy mówili, jeśli jesteśmy sami, nie pozwala, żebyśmy mówili po angielsku do siebie, tylko po polsku. Nigdy nie wyobrażałam sobie, żebym była tłumaczem mojego dziecka podczas rodzinnych spotkań z moją rodziną w Polsce. Mówi i pisze, choć robi trochę błędów ortograficznych, poprawia je. Pisze do mnie wszystkie wiadomości, bo mieszka teraz w Kornwalii, tam gdzie studiuje, i pisze do mnie wszystkie wiadomości po polsku. Rzadko widzę błędy. Może przecinki i kropki to trochę, ale to dzisiaj wszyscy z tym mają problem. Podziwiam niektóre osoby tutaj, obserwując w Londynie rodziny, kiedy widzę, że mama łamie się sama z językiem, którego też do końca nie opanowała, czyli angielskiego, i odpowiada dziecku po angielsku. Mnie prosili lekarze jeszcze w Nowym Jorku, jak on miał 6 miesięcy, byliśmy na badaniach, żeby zawsze mówić do dziecka w języku rodziny. Czyli jeśli jest mieszana rodzina, w obu językach. Dzieci łapią języki jak gąbki. Myślę, że języki to największy skarb, jaki może posiadać człowiek dzisiaj. Porozumiewać się i oczywiście angielski jest wszechobecny, ale ja wiedziałam, że może nawet nie spodziewałam się do końca, że on aż tak pięknie będzie mówił po polsku i pisał do babci listy, nie lubi pisać SMS-ów i tak dalej, kartki, pisze wszystko po polsku. Tak więc życzę wszystkim Państwu, żebyście mieli takie dzieci, które będą mówiły po polsku, może nawet z małym akcentem, ale zawsze po polsku i babcia, dziadek, ciocia, żeby rozumieli, bo przecież podczas rodzinnych spotkań jak inaczej pogadać.